Tydzień temu stworzyłem środek dla produktu typu Word Search, a dziś wykonam dla tej książki okładkę na dwa sposoby. Do drugiego użyję programu opartego o sztuczną inteligencję, a do pierwszego nie. Jeśli jeszcze nie zapoznałeś się z poprzednim filmem, to teraz wyświetla Ci się odnośnik do niego w górnym prawym rogu. Warto się z nim zapoznać, ponieważ dowiesz się, jak działa zaawansowane narzędzie, jakim jest BookBolt, jak szybko oblicza wymiary dla okładki, dowiesz się, jak możesz wygenerować przeróżne łamigłówki oraz jak szukać nisz, słów kluczowych oraz kategorii. A jeśli jesteś nowy na tym kanale, a interesują Ciebie tematy związane z self-publishingiem, sztuczną inteligencją oraz krypto, to zostaw subskrypcję na kanale, a ja odwdzięczę się Tobie materiałami związanymi z tymi tematami w przyszłości. Filmy pojawiają się na kanale w każdy poniedziałek. Zanim przejdę dalej, to chcę Ci przypomnieć, że dziś jest ostatni dzień na wykorzystanie kodu obniżającego cenę mojego kursu Amazon K D P Masterclass o piętnaście procent. Wyświetla się on teraz na ekranie. Link do kursu umieszczam w opisie i w przypiętym komentarzu. A teraz wracajmy do tematu odcinka. Czas na stworzenie okładki. Zalogowałem się do programu BookBolt i uruchamiam BookBolt Studio. Przechodzę do miejsca, gdzie znajdują się kształty i wybieram z listy kwadrat. Rozszerzam go do samych krawędzi okładki, tak żeby pokrył on całą powierzchnię. Zmienię kolor na trochę bardziej żywy, w końcu jest to produkt dla dzieci. Ten myślę, że będzie w porządku. Przypomnę, że lewa strona to tył okładki, a prawa to przód. Dodam w pierwszej kolejności tytuł Shaped Word Search. Warto poeksperymentować z różnymi czcionkami. Ja zdecydowałem się na tą. Super funkcjonalnością przy tworzeniu takiej książki w BookBolt są efekty, z pewnością uatrakcyjnią tytuł. Podpowiem Ci, żebyś unikał tego typu zniekształceń, które spowodują, że tekst będzie nieczytelny. Poza tym nie wygląda to dobrze i mało profesjonalnie. Zastosowałem takie ustawienie. Proponuję rozdzielić każde ze słów, będzie je można wtedy rozmieścić w dowolny sposób na okładce.
Kolejną dobrą praktyką jest skopiowanie jakiegoś obiektu ze środka książki i umieszczenie go na okładce. Chcemy w końcu pokazać próbkę tego, co może klient znaleźć w środku. Skopiowałem jeden z wcześniej stworzonych obiektów z mojego środka i wkleiłem go na okładkę. Teraz dobrze jest umieścić biały element z tyłu tego obiektu, żeby był on lepiej widoczny. Dodaję na dole strony pasek, w którym napiszę for kids. Dodam także na froncie ilość stron łamigłówek, jaką ma moja książka. Warto też opublikować z tyłu stronę ze środka produktu oraz nazwę autora. Wygląda to wtedy bardziej profesjonalnie. Okładka, którą stworzyłem, jest dość prosta. Chciałem pokazać Ci w ten sposób, jak możesz wykorzystać dostępne narzędzia w BookBolt do tworzenia okładek. Myślę, że program ten jest prosty w obsłudze i bardzo intuicyjny. BookBolt skontaktował się ze mną i zaproponował zniżkę dwudziestu procent dla moich widzów. Link do tego narzędzia i kod obniżający jego cenę zostawiam w opisie. Teraz już tylko wystarczy pobrać całość w ten oto sposób. Kliknij w download i wybierz opcję C M Y K. Dla druku jest to zdecydowanie lepsza opcja od na przykład R G B. Jakość książki po wydruku będzie o niebo lepsza. Przypomnę Ci, że cały czas możesz odebrać całkowicie za darmo paczkę z niszami, słowami kluczowymi i kategoriami oraz dołączyć do darmowej grupy na Facebooku. Link do nisz i do grupy zostawiam w przypiętym komentarzu oraz w opisie. Drugim sposobem, jeszcze szybszym, jest wygenerowanie okładki przy pomocy sztucznej inteligencji. Użyję w tym celu programu, który nie tak dawno omawiałem na kanale w dwóch filmach. Jeśli jeszcze nie widziałeś tych materiałów, to możesz kliknąć teraz w prawy górny róg i obejrzeć je. Po zalogowaniu się do ideogramu wpisałem taki prompt, który stworzył dla mnie cztery różne okładki. Prompt, jaki użyłem do wygenerowania, umieszczę w opisie. Możesz go edytować i użyć pod siebie i swojego word searcha. Program ten jest płatny, ale ma swoją wersję darmową, tak żebyś mógł go przetestować. Wspomnę jeszcze, że możesz używać tych projektów do celów komercyjnych. Twórcy zgodnie z regulaminem na dzień, w którym nagrywam ten film, zezwalają na to. Pobiorę teraz jeden z nich i przerzucę go do Canvy. Natomiast wcześniej musimy znać wymiary okładki. O ile w BookBolt wymiary zostały wyliczone automatycznie, to tutaj musimy to obliczyć na własną rękę. Pomoże nam w tym kalkulator zaprojektowany przez Amazona.
Przejdź na tą stronę i uzupełnij wszystkie rubryki. Zacznij od wybrania typu książki, zaznacz, czy będzie to hardcover, czy też paperback. Hardcover to książka w twardej oprawie i jest droższa w druku, więc polecam tutaj wybrać paperback. Następnie zdecyduj się na typ środka, wybierz kolor papieru, tu zaznacz left to right, inches, rozmiar, czyli osiem i pół na jedenaście, ponieważ takie były wymiary środka książki, a na końcu podaj ilość stron. Tu znajdziemy wymiary okładki. Teraz przepiszę je do Canvy. Załadowałem już okładkę wygenerowaną przez ideogram. Usunę tekst for kids, który znajduje się na dole, ponieważ jest zdublowany. Brakuje jeszcze tyłu książki. Dodam taki. Jest to grafika pobrana z biblioteki Canvy. Teraz rozdzielę tył i front okładki w ten sposób. Z tyłu oczywiście można też dodać stronę ze środka oraz nazwę autora, tak jak już wcześniej wspominałem. Skończony projekt należy pobrać, klikając w udostępnij, pobierz, P D F do druku. Jeśli korzystasz z płatnej wersji Canvy, zaznacz tu cmyk. Tak jak już mówiłem, jest to lepsza opcja do druku. Jeśli masz wersję darmową R G B, też będzie OK i ponownie kliknij pobierz. Jak już mamy stworzony środek oraz okładkę, to teraz wystarczy opublikować książkę na Amazon K D P. Nagrałem film, w którym pokazuję krok po kroku, jak to zrobić, więc zachęcam Cię do zapoznania się z nim. Myślę, że zaprezentowałem Tobie ciekawe sposoby tworzenia okładek i wykorzystasz je przy swoich publikacjach. Daj znać, co myślisz o tych okładkach i jaki sposób według Ciebie jest lepszy. A jeśli ten film był pomocny dla Ciebie, to zachęcam ponownie do zostawienia subskrypcji, lajka oraz kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki.